Hej, witam Was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj, teraz już jest ze mną tylko Dominik. E, wejdziemy sobie na Monster Planet. Oj, oj. Oj, mój Facebook. Mm. E, wchodzimy na Monster Planet. <laughs> Mu... Proszę. A. Idziemy na swoje konto. I co tam jest Kamila? Napiszę jej hej. Um, dobra. I dzisiaj um, chcę wam pokazać um, um, jak um, fajne animki. Um, no wiesz, fajne animki, że jaki macie styl i jaki macie humor. E, ja pokażę tak teraz do... Będę normalnie pokazywać do obojętnego stylu, czyli no, miny jakby, humoru, no. Albo do zaskoczonego też to pasuje. Nie, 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 walki, nie, podstawowe. <laughs> No, podstawowe i też serduszko są i pozy ładne. Um. <laughs> W ogóle polecam moją animkę, zobaczcie jaka fajna. Tak, taka świnka, daje się tej śwince kukurydza, ona się zamienia i tak się kręci i to też już wam parę razy pokażę. Tak, ta animka jest fajna, jak się ujrzycie jakoś tak na wiosnę. To nie jest dla V I P, to każdy może kupić. To jak jesteście chory. Chorzy? Nie, to mi się nie podoba. Dominik to tak robi. Aj, co walisz osiołka? Um, czekajcie, to, to, to jest też fajne tak ogólnie, nie? Y, y, o, to jest też fajne, bo tutaj jest gazetka Movie Star Planet. No i każdy wie, że Movie, gracie Movie Star Planet, a to jest gazetka Movie Star Planet, więc um, coś muszę sobie kupić.
Mogę patrzeć?
Mhm. To jest takie pomniejszeniu. Możesz sobie usiąść na tym krześle.
Nie mogę.
Spójrz, krzesło masz tutaj. Um, to jest fajna animacja, no bo na, tak na, bo to są lody, yy, tak na lato. To jest też fajne. Yy, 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 yy.
Słyszycie? Tu macie dwie porcje. Jak nie zjecie, to jest dla ciebie.
Mhm. Um, to są moje fajne animki. Te mi się najbardziej podobają. Tyle wam mogę powiedzieć. Ja już muszę kończyć, bo teraz mam obiad. Ale jak kończę, to jeszcze nagram kolejny odcinek. Um, Gdzie że się wam się podobał. Były te animki fajne. O Jezu, co się stało? No tu, że mi ekran zrób. Um, nadzieję, że wam się podobało.
Kochanie.
Niech mi napisał hej, nie będę pozdrawiać. Wasz problem, bo coś zmienię, bo... Dobrze. Um, to ja kończę. Idę jeść obiad i później nagrywam. E, zachęcam do kupienia tych animek. Pa!